Siemanko, witam. Tak wygląda B M K zrobiona. Zaraz omówię co i jak. Już praktycznie mówiąc gotowa. Zostało parę szczegółów jeszcze do zrobienia. Yy, I maska do przejrzenia i do pomalowania Masterbondem. A reszta już, jak widać, jest zrobiona. Zaraz powiem co i jak. Więc tak, podłoga, fabryczne masy były pozrywane. E, poszedł epoksyd, Masterbond. Na epoksyd masy natryskowe i uszczelniające. Uszczelniające to są pięć dwa siedem A T, natryskowe to jest pięć dwa dziewięć. Następnie Predator i to by była podłoga. Karoseria jest w epoksydzie. Epoksyd jest w trzech warstwach. Pierwsza warstwa to wiadomo, taka przyczepna, cienka, i dwie kolejne warstwy to są takie już na grubo, konkretnie wylane. Yy, środek. Środek, jak widać, jest czarny. Yy, czarny, no z tego względu, że miałem poliuretan czarny, a drugie, yy, żeby było łatwiej nakładać na szare, żeby było wiadomo, gdzie jest nałożony, to dlatego jest też czarny. Poliuretan to jest ten. On jest położony normalnym pistoletem lakierniczym. Jest taka delikatna, delikatna, jak widać, delikatna morka, ale to i tak niczemu nie przeszkadza. To jest w środku. Dlaczego to zrobiłem poliuretanem? No to już jest auto z nowszych. Nie tak jak do tej, do tej pory, które robiłem, że gdzieś tam jakieś elementy wewnątrz były odsłonięte, muszą być w kolorze nadwozia. Tutaj też prawdopodobnie to będzie w kolorze nadwozia, choć niekoniecznie, ale tutaj większość jest no, pozasłaniane plastikami, całe słupki, wszystko jest pozakrywane. Lecą sobie na podłodze przewody, gdzieś tam w słupki wchodzą przewody i tak dalej, i tak dalej. Plasticzki, spinki, zapinki. Więc dlatego zrobiłem to poliuretanem. Jest on bardziej odporny na jakieś tam zarysowania, zadrapania, więc na pewno to też będzie bardziej wytrzymałe. I teraz tak, wszystko dookoła, do tej wysokości Boki całe wewnątrz są zrobione tylko tym poliuretanem z pistoletu, czyli tym. A podłoga, to co pod nogami, pod dywanami, czyli tutaj pod siedzeniem, tam bodajże jest akumulator, jak się nie mylę, w B M C. To wszystko tutaj jest zrobione, cały tunel środkowy, to wszystko jest, jak widać nawet porównanie, tutaj jest taka mora, a tutaj już jest delikatniejsza i to wszystko jest zrobione właśnie, właśnie tym poliuretanem. Także teraz na to jedynie, jedynie te wlepki pójdą y, tych mat bitumicznych wygłuszających, chociaż moim zdaniem to i tak jest już wygłuszone, ale zawsze można jeszcze bardziej to wygłuszyć. Dach tak samo cały zrobiony w poliuretanie, on też tam będzie podklejony. No i wnęka bagażnika tak samo. Boki są zrobione y, tamtym poliuretanem z pistoletu. Podłoga, wnęka na koło, wszystko jest zrobione Predatorem. Także to będzie też bardziej odporne na, na zadrapania. Y, tutaj y, rancik, gdzie przychodzi uszczelka, też jest zrobiony poliuretanem. Y, ranty w drzwiach tutaj nie są robione. Tu zrobiłem tylko sam dół. Yy, największe prawdopodobieństwo zawsze jest, że ta uszczelka gdzieś coś zadrapie na dole, jak się wychodzi nogami z auta. Także każde drzwi, doły mają zrobione z jednej i z drugiej strony. Z jednej i z drugiej strony rant jest zapryskany poliuretanem. No także to by było, to by było na tyle z B M ką. Mówię, została mi maska i drzwi, tylko drzwi, drzwi prawdopodobnie będą inne, bo są w tragicznym stanie. Właściciel sobie ma zorganizować coś innego, więc na razie ich nie naprawiam. No i dobra, mamy wtorek. Już teraz, jak pokazywałem, poliuretan poszedł. Kiedyś ktoś mi przysłał ta, takie masy wygłuszające na wypróbowanie, jak to się układa. Tu niekoniecznie o to, jak to spełnia swoją fun- swoją funkcję, tylko jak to się układa, jak to się klei.
I ja zupełnie o tym zapomniałem. I teraz przypomniało mi się, że coś takiego mam. Miałem tego cztery metry, no chyba cztery metry kwadratowe bodajże. No mniejsze z tym, ile tego miałem. To wygląda e, tak. Rolka jest pięćdziesiąt centymetrów szeroka, a długość to już zależy, jaką tam chcecie. E, z drugiej strony Wam tego nie będę pokazywał, aby pokażę tak. To jest podklejone na białym papierze. Nie pokażę tego, jak to wygląda z drugiej strony, bo jest nazwa producenta, a, a na obecną chwilę nikt mi nie płaci za reklamę. Nawet żadnego rabatu nie mam. Jakbym to chciał kupić, dostałem tylko jakiś tam odcinek na, na próbę, na testy. No ale mogę powiedzieć o tym tak. W porównaniu z innymi matami, które do tej pory miałem okazję kleić, jest to o wiele lepsze, dlatego że jest to bardziej elastyczne. Przy wklejaniu tego nie trzeba tego w ogóle podgrzewać. Bardzo ładnie się to przykleja, układa. Tak jak tutaj widać, wszystkie przetłoczki, wszystko. No super to wyszło. Wiadomo, że w miejscach, gdzie bardziej musiałem naciągnąć, no to nie widać te, te, tego wzorku. No ale widać całe przetłoczenie. Wszędzie bardzo ładnie dolega. Jest super. No i co najważniejsze, nie wiem, czy to będzie słychać. Yy, będę teraz pukał gdzieś w tym miejscu, a później puknę w tym miejscu i już słychać różnicę, jak to wygłusza. Zupełnie inny, inny dźwięk oddaje blacha, ale to mniejsze z tym. Yy, moim zdaniem bardzo super to leży. W porównaniu przykładowo z babolem. Yy, tutaj przykleiłem też to na dachu. Yy, gdybym miał tego więcej, to jeszcze bym wykleił całą podłogę, ale no nie mam tego, to już właściciel sobie tam pomyśli. Albo będzie kleił te same, które ja wkleiłem, albo sobie poklei jakiegoś tam innego producenta, bo ja w sumie nawet bym był tego zdania, że no wszystko konkretnie by tu, żeby tu wykleić, nawet cały tunel środkowy oczywiście, żeby pozostawiać tylko elementy mocujące. Yy, wszystkie śruby, co, co przychodzą do wkręcania, od razu poznaczyć albo coś takiego, żeby były widoczne, ale można by tym obkleić całą ścianę grodziową między bagażnikiem a, a komorą pasażerską, ale to już tam mniejsza o to. Dobra, to by było na tyle. B M K kończę. Także dzięki, pozdrawiam.